Cześć, witajcie, ja jestem z powrotem. Dzisiaj kolejny dzień i dzisiaj kolejna przygoda. Okej, zróbmy, żeby było jaśniej, dobra. Mam nadzieję, że moje... A, już wiem, dlaczego może być tak pierdzielić w głowie. Pewnie ten mózg trochę się zepsuł i dlatego. Cholera, dalej nie wiem, jak mam to naprawić. Nie pomyślałem, żeby sprawdzić to w ogóle. Shit, to słabo. Widzę jakieś gówno, to jest niedobre. O Jezu, to był zły pomysł. Co to robi? Nic, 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 nic pożytecznego. Może byśmy sobie ugotowali to sobie, o. Dobra. Co dzisiaj zrobimy? To jest znowu nic. Trzeba się skupić coraz mocniej na tym mózgu, bo ten mózg trochę, no nie bardzo, to jest trochę... No to nie jest za dobre, co się dzieje z tym mózgiem. Kwiaty! Idziemy szukać kwiatów. Gdzie są kwiaty? Shit, nie ma kwiatów. Tu jest ta dziura. O, to było smutne, co mi się spotka. Co ja tam prawie wpadłem do tej dziury. O, gdzie są kwiatki? Halo? Nie ma kwiatków. Smutek. No ja nie słyszałem tego debilu. Ty to słyszysz, baranie. Ogarnij się, proszę cię. <laughs> Co to jest? Dobra, na razie to nie potrzebuję, nieważne. O, kwiatek, ale fajnie, nie? He, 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 he. Bądź normalny, bądź normalny, zbieram kwiatki. Zbieram kwiatki. Bądź normalny. Proszę. O kurwa. O kurwa. A, mamo. Mamo. Co to kurwa jest? Mamo. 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 O ja pierdzielę. A, mamo. Mamo. Ała, ała. Masz kurwo, no co? Co, chodź tu, fajterze, ty kurwo. O, shit, shit, shit. O, no, okej. Jak mam się przed tym obronić? Kurde. Wiele trudnych pytań, wiele trudnych pytań.
Dobra. To ten. Czy ja mam to wszystko wykraftowałem, co miałem? Potencjalnie ni chuja, co? Niestety nie. To jest bardzo smutne. <laughs> Ale okej, zbieram kwiaty, bo to jest haha, mózg mój fajny, hehe. Nie wiem, co do czego są te seedy, ale okej. Dobra. O, trudne sprawy. Oj, bardzo trudne sprawy. Nie wiem, co bardzo mam zrobić, żeby... W sumie na razie mózg mi się nie psuje, więc po cholera to zbieram. Marnuję kwiaty. Okej. Zegarek informuje mnie, że minęła pełna godzina. Dziękuję bardzo, w tym momencie potrzebowałem tej informacji. Dziękuję, dziękuję. Zbieram karotkę. Karotkę proszę. I druga karotkę też cię bardzo proszę. Potrzebuję drzewa. Drzewa drzewna. Drewniane drzewo potrzebuję. Nie zrobiłem go, tak? Nie zrobiłem. Spokojnie, zrób. Nie denerwuj się. Ja tylko jestem zestresowany, bo twój brat Mietek umarł. Bam, bach, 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 bach. Dlaczego mówię Mietek? Bo <laughs> tak się nazywa moja postać w Skyrimie w sumie. <laughs> Jakoś tak mi się skojarzyło teraz. I to jest moja ulubiona postać w ogóle. Skyrima zacząłem grać znowu i ta gra jest genialna. Bardzo przyjemnie mi się gra. Fajny chill out. Czopuj to, czopuj. Dobrze, ale mój ulubiony chopper, no. <laughs> Hehe, chop chopper. Co musimy zrobić teraz? Przydałoby się nam znaleźć jakiś teren. Tam widziałem, że jest jakaś woda, wysepka czy coś takiego. Pójdziemy tam, zobaczymy, <laughs> zobaczymy. O kurwa. Stary. Skąd ty tu jesteś? Okej, nieważne. Nie będę cię ruszał, bo później mnie zapieprzysz. Znając życie to jest niby takie bezbronne, a jak przypieprzy, to będzie znowu retro game i będzie smutek, będzie smutek, będzie płacz, będzie hejt. Znowu. <laughs> Ale fajna woda. O lol. Takiej ładnej wody nie ma nawet w Watch Dogsach. He, taki tam hejcik, kurde. Dobra. O. Berry, berry. O, jest, jest, jest. Trawa, trawa. Mój mózg się zepsuł jeszcze, nie?
Ale była masakra wtedy. O, ja myślałem, że mi się tak pieprzyło w głowie, bo coś zjadłem, ale chociaż może pośrednio też. Ale to mi się wydaje, że przede wszystkim, że mózg mi się zaczął trochę męczyć. Nie, niedobrze, nie wiem, jak mam za bardzo kontrolować to. Niestety. Rox. Ej, Rocki Alone zbieram znowu. Lol. No, groby. No nie wiem, czy by groby były najlepszy pomysł, żeby tam iść, ale no co, no jak, no co poradzisz, jak nic nie poradzisz, no. Mine. O, jak on ładnie mine'uje, jak się spację przytrzyma. Że ja dopiero teraz to odkryłem. Nitrę, nitrę, nitrę mam. Okej. No, bardzo fajna sprawa z tym jest. Okej. It will be dark. Oh my god. Okej, weź to. Rocka też weź. Będzie smutny Rock. Nie wiem, czy ja bym chciał się tutaj zamieszkać niedaleko złego miejsca, zwanego też złym miejscem. No, oczywiście mówię o grobach. No wolałbym nie, wolałbym nie. To się zrobi ciemno. Na pewno muszę zrobić torcza, bo ostatnio mi się bardzo przydał i w sumie mnie uratował. No, on tak. O, tu będzie ta dziura, nie? O. Nie, tu nie ma tej dziury, o lol. To wtedy to spotkałem tak randomowo? O lol, ale jaja. Oh my god. O, co to jest? Kolejny teren jakiś dziwny? Wow. Wow. Cały czas nie gra muzyka, to jest smutne, bo ja tam myślałem, że jakaś muzyka będzie grała. Szkoda w sumie. Bardzo w sumie. W sumie, bardzo w sumie. No. Tak, tak. Bersy, bery, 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 bush. Biorę. Pomajnuj sobie jeszcze. Nie wiem, co to nitro, hehe. O, flinty, flinty. Da się zrobić ciemno. Gdzie są jakieś drzewa, żebym miał w razie czego blisko drzew. Na pewno nie tutaj. <laughs> Ale ja poszedłem. A, wracajmy do lasu. W lesie jest dobrze, bo przynajmniej jak będę musiał rozpalić drzewo. Rozpalić drzewo, he. Rozpalić cokolwiek, to przynajmniej będę miał dostęp do drzewa. Nie wiem, czy od razu nie walnąć tamto. Aki, stać mi. Dobra.
Czopuj, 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 czopuj. Chyba to nie jest najlepsze miejsce, żeby tutaj się osiadać, ale... O, cóż tam. Cóż, stać mnie, stać mnie, mogę później zmienić gdzie indziej. Tu coś było, to nie wiem, co to jest. Groby, groby będzie trzeba rozkopać. Z grobem jest beka. To potrzebuję łopaty do tego. <laughs> Jak zrobić łopatę? A, muszę ją wykraftować najpierw. Okej. Okej. Cześć. Luxury. Luxury Axe. Nie, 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 nie. Jest i łopata? Okej, robi się ciemno. Myślałem, że jak dam więcej drzewa, drewna, to mój mózg się nie będzie psuł za bardzo. Ale jednak to bullshit. Okej. Dobra. Jest 10 minut. Wow! To będzie wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia już jutro. Siemanko! I nie wiem dalej, jak mam naprawiać mózg mój. No, dzięki. Cześć!